Mamy na linii Amadeusza. Halo, halo.
Halo, halo, yo. Słyszałem, że ten, że od godziny się próbujecie do mnie dodzwonić.
Cześć, Amadi. Tak, słyszałem, że jesteś w telefon.
A ja kurwa byłem na treningu, coś niespodziewanego.
W... A ja ci powiem, ja ci powiem, Amadi, że nawet tutaj Natan, Natan twój ziomal, e, zdradził i tutaj muszę zdradzić, e, że bardzo sumiennie trenujesz, że napierdalasz te treningi ostro.
No. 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 No nakurwiam, a dlaczego mam nie napierdalać? Przecież mam dwie cioty do rozjebania.
Czyli respektujesz Oskarków jednak, tak kurde wcześniej było na strzały, a teraz trzeba trenować do dwóch?
Nie no, nie, to nie, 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 to ja, ale stary, na hejtera nawet y, trenowałem, bo ja już się zmieniłem jakiś czas te, w sumie to maczetki mnie zmieniły i jestem, już trenuję do walk. Tylko że czasami, czasami, jak miałem kontuzję, no to wiadomo, że tych treningów było mniej, ale robiłem co mogłem.
Ja się bardzo cieszę, chcę, chcę żebyś był w szczytowej formie.
A jak kondycyjnie?
No, no ja tam to do mnie i mogę powiedzieć tylko, co wam ten reżyser, czy ten ktoś do mnie zadzwonił, powiedział tak. Kacper powiedział, bo jestem teraz w furce, yy, właśnie wracam z treningu. Kacper powiedział, że yy, nie masz kondycji na trzy rundy i nie będzie walki z Dubielem. Tak? Czy coś? I ja...
Trochę, trochę inaczej. Mówiłem, że, że, rac- że uważam, że nie wyjdziesz do drugiej walki, tak czy siak, jak, jak prze, przewalczysz ze mną.
Aha, aha. No spoko, wiesz, ja ogólnie powiem ci tak, ja twój plan znam, ty mnie tam będziesz kurwa klinczował, obalał, rób tasy co chce, touch, Foxstyle Wrestling baby, chłopie. Kurwa, ja ogólnie jestem tak przekonany, że, że tak ci napierdolę w pierwszej rundzie, że orężatką z komunii się odbije i dopiero wtedy zrozumiesz, że jednak jesteś Oskarkiem, a ja zapierdalam właśnie teraz tylko i wyłącznie po to, żeby później nie było żadnych wymóweczek, a jeśli chodzi o tlen, to wiadomo, że jak miałem urwany mięsień, tak jest, jak miałem urwany mięsień, to nie mogłem zrobić tlenu do łaszczyka, no bo bez nogi nie zrobisz tlenu.
Żeby nie było żadnych wymóweczek.
Za to zrobi, robiłem, tą robiłem sobie technikę po prostu, tak? A teraz jestem zdrowy, jutro mam na przykład sparingi, dzisiaj miałem brazylijskie jiu-jitsu, też sparingi, także normalnie będziesz kurwa sprzątany, no, podjeżdża śmieciar, śmieciarka i cię wywozi tam, gdzie jest twoje miejsce we freak fightach.
Dobra. Nie mogę, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać e, momentu właśnie, aż będzie mnie wywozić śmieciarka, że ja czuję, czuję Amadeusz, że
To załóżcie się o coś. O pierwszą rundę.
No.
e, dogonią cię te własne słowa i, i to będzie cię wtedy najbardziej boleć, bo
Ja mam rekordy szkoły w bieganiu, że jak ktoś miał kogoś dogonić, to ja ciebie w, w oktagonie, a jedyne co możesz poczuć, to ty już czujesz smród yy, z tej śmieciarki, którą będziesz wywożony.
poczułem smród dopiero e, w momencie, jak zadzwoniłeś tutaj do nas. To tak się jakoś...
Bo zacząłeś się wypowiadać i chuchać se pod nos. I gówn, gównem zajechało.
Nie, od, od półtora godziny. To ty ostatnio czułeś smród i dlatego nie przyjechałeś do studia, od którego znasz, od, byłeś na szesnastu programach i pytałeś się o adres studia.
Manie, posłuchaj mnie. Ty nie, ej, albo ty jednej rzeczy nie rozumiesz. Kacperek.
I nie przyjechałeś e, mi najebać tylko
Ej,
To tutaj było?
dlatego.
ej, nie, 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 ej. Zacznijmy, ja dzisiaj sprostowałem, bo na wywiad, był dzisiaj przed chwilą wywiad dawałem dla T V reklamy, e, bo podjechali pod salę Mirka i sprostuję tutaj słowa Wardęgi, które wcześniej powiedział, Amadeusz bardzo chciał do Goatsów. A więc nie, ja nie, o Goatsach nie wiedziałem nic yy, i mi tylko Wojtek pewnego dnia zadzwonił, czy jest projekt pewien i czy byłbym zainteresowany, jeśli by go robił. Oczywiście odpowiedziałem mu, że tak, nawet tu ci potwierdzi Boxdel, nie wiem, czy on jest obok.
Yy, no ja słyszałem ogólnie od Wojtka, że było
Czekaj, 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 ale wiesz co
Czy jest?
coś takiego.
potwierdzisz?
Czy jest tam Michał?
Poczekaj, wiesz co potwierdzisz? Jak jechaliśmy na nagrywkach, to ja się ciebie, to, to ty mi powiedziałeś, że robisz z, z Wojtkiem ten projekt i ja się zdziwiłem, że ty go robisz i się pytałem ciebie o content. Nie wiem, czy pamiętasz to.
Mhm.
No, że chodzi o to, że ja nic nie wiedziałem, więc ja nie mogłem chcieć do czegoś, o czym ja nie miałem zielonego pojęcia.
To znaczy to, to tam Wojtek gadał, to z Wojtkiem, z Wojtkiem będziecie se tłumaczyć, bo ja to nawet nie wiem za, do końca, nie?
Ale to nie oznacza... Tak, ale chodzi o to, co nie oznacza, że gołcy są złe czy coś, nie? Ale to chciałem sprostować.
Spoko.
Yy, a, i jeśli chodzi więc, yy, jeśli chodzi o ten adres, no to kurwa, nikt z was mi adresu nie podał, a ja nie będę się prosił. Ja nie będę się prosił. Dlaczego ja mam się prosić albo gdzieś wpierdalać? Ja się nie wpierdalam tam, gdzie mnie nie chcą.
No bo ty chciałeś przyjechać. Bo ty chciałeś przyjechać.
No ale Wardęga powiedział publicznie, że zapraszamy. No ale to co, to, to, to co ja miałem, kurwa, nagle prosić?
No nie no, ty, Amadeusz, teraz nie kręć. Mówiłeś, że przyjedziesz mi najebać, tylko weźmiesz prysznic jeszcze.
Ty, no ale to ja, to słuchaj, to ja też...
A...
Ale to jak mam przyjechać bez adresu?
No stary, byłeś siedemnaście, jak nie dwadzieścia razy w Stream Online, bo wszystkie programy od High League'a po Fejmy i tak dalej są realizowane tutaj.
Aha, ja miałem wiedzieć, że gołcy też są tam robione.
No widać jest to po stylu produkcji, że to jest Stream Online, no.
Ale zacznijmy od tego, że jak wy do mnie wtedy zadzwoniliście, to też byłem po treningu, ja waszego live'a nie oglądałem, ja tego nie śledzę. Ja na przykład obejrzałem pięć minut pierwszego odcinka, a drugiego nie oglądałem wcale, nawet sekundy. Bo ja się zajmuję sobą, zrozum, że ja, że, że ja się nie cieszę, ja nie żałuję wam sukcesu, ja się cieszę, że Goatsy się udają, naprawdę się cieszę. Ja dzisiaj się pozytywnie powiedziałem u T V reklamy o was, bo ja nie jestem zawistnym człowiekiem, ale ja patrzę na czubek własnego nosa, ja będę sobie robił swoje rzeczy w Ameryczce i tyle, a ty jesteś moją przepustką, bo pierdolę cię w cymbał, później jebnę sobie na dokładkę bo, e, tego, bo, e, Dubiela i kurwa lecę, lecę rozjebać e, internety do Ameryki.
A, a co, a co, co w momencie, jak, e, jak przegrasz walkę i, i wszyscy będą e, się z ciebie śmiać?
Słuchaj, a co w momencie, jak jutro pierdolnie nas kometa, kurwa, będzie apokalipsa, to nie? Wiesz, jakie, jaka jest na to szansa?
Nie, no je, w sensie Amadeusz.
Jaka jest na to szansa? No kurwa, niewielka. Tak samo jak mnie spytają o twoje szanse ze mną, no kurwa, jakieś są niewielkie, zawsze mogę złamać nogę w oktagonie, mogę się wypierdolić i przejechać ryjem po ziemi, powiem później, że wykładzina. Wiesz, różne, różne są scenariusze, ale najbardziej realnym scenariuszem jest to, że zaczyna się runda i dostajesz na cytrynę, albo się budzisz, ewentualnie nie zdążyłem cię dobić i sędzia przerwał i masz świadomość tego, że jednak jesteś kurwa Oskarkiem.
To śmieszne.
To jest jedyny realny scenariusz, który ja widzę.
Czy, czyli co, czyli, czyli wchodzisz, wchodzisz, kasujesz mnie i ile sekund mi dajesz w końcu?
Nie, nie, to nie, nie będę u, u, udawał czy ukrywał. Liczę na pierwszą rundę. Jeśli wyjdziesz poza drugą, naprawdę szacun, będę w wielkim szoku, ale tego scenariusza nawet nie zakładam. Ponieważ ja wiem, ja inaczej, w niektórych walkach wychodziłem e, rozegrać partię szachów, ale ja z tobą wychodzę się napierdalać. Wychodzę się kurwa twardo napierdalać, a wiem, że nigdy nie napierdalałeś się z nikim mojego kalibru i zobaczysz, że zabiorę cię na głęboką wodę, a później cię w niej kurwa utopię, co nie?
No a myślisz, że po co ja z tobą wychodzę? Tylko ja ci powiem, że właśnie ja najlepiej się czuję w głębokiej wodzie i e, możesz mnie nazywać Oskarkiem, ale kurwa w każdej walce, którą miałem, nie można odmówić mi charakteru i w każdym momencie, kiedy było ciężko, to to jeszcze bardziej dopierdala mnie do tego, żeby pokonać mojego przeciwnika.
Okej.
Pamiętam, jak Fit Lovers chyba w pierwszej minucie siedział mi już na klacie i ja mam taki moment, że, że ja nie myślę sobie, o kurwa, to już jest koniec i się poddaję, tylko mówię, ale cię skurwysynu zaraz zajebie za to, co zrobiłeś. I ja jestem charakternym chłopakiem i zobaczysz, że przejedziesz się na swoich słowach, nie doceniając mnie.
Ale musisz zrozumieć, że ja nie odbieram ci charakteru, ale ty nie wiesz, z jaką siłą ciosu i dynamiką się spotkasz. Jak ja cię pierdolnę w cymbał, to, to ty możesz być warzywem z człowieku, ty możesz przez słomkę wpierdalać albo ci taką maszynę jak Stephen Hawking, jak ty będzie takiej maszyny jak Stephen Hawking siedział podłączyć, żebyś ty w ogóle żeby wyszło cię zrozumieć, chłopie.
<laughs> Ja pierdolę.
No, Amadeusz, no, ty w sensie nie można ci odmówić e, wiary w siebie i, i to, to, że marzysz o wielkich rzeczach.
Rozumiesz? Ale kurwa, ja tam wjeżdżam, rozjeżdżam, zobaczysz.
To, to jest, e, to jest piękne, tylko, tylko czasami, czasami odlatujesz aż za bardzo, nie?
To, powiem... Dobra, powiem ci jeszcze jedną rzecz. Liczby nie kłamią. A można, mów, mówicie, że jestem przegrywem, a ja od ponad trzech lat, co daje ponad tysiąc dni, nie przegrałem ani razu poza ostatnią walką, która i tak sędzia się wjebał pod koniec, ale niech będzie, że przegrałem. Ponad tysiąc dni w M M A, żadnej porażki, mordeczko. I uwierz mi, że tym razem też jej nie będzie. Wchodzę, dostajesz kurwa na dziurę tak, że jesteś w szoku w ogóle, że tak dostałeś na cytrynę. A, a później ja se ciasam hajsem i robię swoje lecę se do Las Vegas, grać w Mistrzostwach Świata w pokera i, i kurwa ży, żyć życiem yy, gwiazdy międzykontynentalnej.
A, a gwiazdo między, międzykontynentalna, jak się czujesz z tym, że to ty jesteś takim hyperem, ty nabudowujesz taki clout y, wokół siebie, a to jednak Filipek, który z tobą i tak przegrał walkę w walce za granicą.
Ja, tak jak wspomniałem wcześniej, że ja nie jestem osobą zawistną. Jego sukces nie jest moją porażką, musisz to rozróżnić. Ja wierzę w siebie, wierzę w swoje możliwości, ale przede wszystkim zamiast wiary, ja wiem, jak to zrobić. Ja uważam, że jestem na tyle, ja już jestem trosze, troszeczkę znany, zatem uważam, że jestem na tyle kolorową postacią, że ogranicza mnie tylko Polska. Ogranicza mnie to, że tutaj jest zimno, nie mam co nagrywać i tak dalej, a tam mam mnóstwo kontentu i rzeczy do roboty i zamierzam to pokazać najpierw ludziom w Polsce, doszlifować perfekt angielski i wypłynąć na głębokie wody, no.
Ja ci życzę kariery, również nie jestem zawistną osobą, a zobaczymy, ja też mam plany international, zobaczymy, kto pierwszy się tą gwiazdą stanie.
No i super, no i ja bardzo lubię rywalizację.
A życzę, żeby obie, obie strony się stały gwiazdami, nawet międzygalaktycznymi, tak jak e, uważasz.
Słuchaj, jak już cię kurwa y, poskładają y, w tym szpitalu, dojdziesz do siebie i będziesz w stanie mówić y, i nie będziesz miał papki z mózgu, to może nawet za kilka lat coś nagramy w Ameryce razem, no.
A ja, ja ci życzę, że jak wyjdziesz już e, z depresji po tym, jak dwóch Oskarków ci napierdoli, to, to cię weźmiemy gdzieś do jakiegoś projektu i podciągniemy, żebyś zbudował siebie na nowo.
Nie, no co ty, przecież nie, no co, gdzie wy mnie do projektu, mordeczko, ja wyjeżdżam za granicę, yy, robić swoje, tra, yy, Trans T V robiło zajebiste liczby, Ma-, Natan leci ze mną na drugą edycję, do Miami właśnie, yy, no i pokażemy wam parę myczków i jak, jak się żyje, no.
Czek- czekamy.
Dzięki wielkie, e, Amadi, za połączenie.
No. Gdzie, yy, trzymaj się i pozdrów Brokuła.
Trzymaj się, pozdro.
Elo.